Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin 3. No tutaj nam się pojawiło, że zadanie zakończone. Masz coś do fajnego do kupienia?
Chcesz coś kupić?
Nie wiem, pokaż co masz.
Pokaż mi swoje towary.
A, on też ma przewodniki. No i dobra. O. Czyli nie posprzedaję ci jakby za dużo. No dobra. <laughs> Ja poza odcinkiem dodałem sobie punkt, więc teraz mamy punkt umiejętności, bo i teraz mamy młynek. Dokładnie. Tak, schowaj już ten miecz, bo się ludzie boją.
Nie szukasz aby zajęcia? Widziałeś plany?
No i tyle tak naprawdę. I chyba zrobiłem... Chodź tu, płotka. Gdzie jest ten przeklęty koń? O! Wynurzyła się. I udało się skraftować zwykły czerwony mutagen zamiast mniejszego, więc tam siła ataku troszeczkę się zwiększyła na umiejkach i tyle tak naprawdę. Więc co, pędzimy sobie. Żadnych odświętnych strojów. Nie ma takiej możliwości. Idę normalnie, nie będziesz mi mówić, jak mam żyć, głupia babo. No tutaj, tutaj. Tu, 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 tu.
Jesteś obcy. Waż swe kroki.
Nie mów tak do mnie.
Oddajmy cześć Branowi.
Dobra, złaś. <clears throat>
Bran był wielkim władcą.
I potrzebuje godnego następcy.
Ja nie mogę zostać.
Brzmi, jakbyś miała na myśli kogoś konkretnego.
Problem Skellige polega na braku monarchii dziedzicznej. Byle chłystek może zostać królem i pogrzebać dorobek poprzednika.
Funkcja króla na wyspach jest raczej reprezentacyjna.
I to też trzeba zmienić. W dzisiejszych czasach liczy się silna, scentralizowana władza.
Siema.
Jestem Geralt, wiedźmin.
Birna, królowa Skellige. Cieszę się, że cię poznałam, ale musisz mi teraz wybaczyć. Obowiązki wzywają.
Widzę, że wybrałeś strój. Oczywiście wiesz o tym, że będziemy pasowali do siebie jak falbanki do munduru.
Tak, bo nie mamy...
Każdy ma swój styl.
Dokładnie. Wypad tam, idź.
Idź sobie.
Chodźmy, bo wszyscy się upiją i nie będzie z kim rozmawiać.
Racja. Nie wiem, czego chce Krach, ale na to spotkanie trzeba przyjść z jasnym umysłem.
Nie będę pił. Wolę się cieszyć tobą.
Nie mów takich rzeczy, Geralt. Nie chcemy jej.
Będziesz mi prawił komplementy?
Nie.
Będę ci mówił to, co myślę.
No to tak nie myślisz. Przestań tak myśleć, jak tak myślisz. Ona nie jest fajna. <laughs> Ja pamiętam, że tutaj był kiedyś kowal. A, o, jest?
Geralt, myślisz, że założyłam wieczorową suknię, żeby pokazać się fokom?
Czy jeszcze nie ma? Nie ma. To wypad!
Chciałem tylko zaczerpnąć powietrza.
Idź sobie.
Wiesz, Geralt, nurtuje mnie pewna kwestia.
Mhm.
Twoja broda. Skąd ten pomysł?
W zasadzie nie wiem.
Żebyś się mogła głupio pytać.
Do twarzy ci z brodą.
To ją zgolę przy pierwszej okazji.
Szukasz?
Dobra, ty nie idziesz, widzę, na tą imprezę, to...
Pani Yennefer, panie,
Witaj, Arnwaldzie. Moim towarzyszem jest Geralt z Rivii.
zaszczycony jestem.
Mi również miło. Widzę, że goście przybyli tłumnie.
Każdy chce pożegnać króla i każdy chce zobaczyć kandydatów do korony.
No tak.
Chcieliśmy porozmawiać z Crachem an Craite.
Jarl wkrótce do nas dołączy. Tymczasem wyznaczył wam zaszczytne miejsce przy stole, tuż obok swojej córki, Cerys.
No proszę, jakie cudowne towarzystwo będziemy mieli.
Proszę za mną.
Tutaj nas posadzono.
Sama o to poprosiłam. Chciałam poznać sławetnego wiedźmina Geralta.
Poznałaś mnie, nie pamiętasz?
To były dawne czasy. Kiedy odwiedziłeś naszego ojca, ja i Hjalmar byliśmy dziećmi. A teraz pozwolicie, że przedstawię wam współbiesiadników. To Halbjorn, syn Holgera Czarnej Ręki. To Lugos Siny, pierworodny Lugosa Szalonego. A ze Sztokfiszem walczy Otryk Anhindar.
Siema.
Widzę, że posadzono nas samymi synami jarlów.
Cerys an Craite jest córką Jarla, Geralt. Córki Jarlów w niczym nie ustępują synom.
No tak.
I ja tak myślę, w przeciwieństwie do naszych współbiesiadników. Nie wiem, czy wiecie, ale każdy z nich marzy o tym, żeby zostać następcą Brana.
Z tych dwóch wygląda jak Pat i Mat.
Zazdrości, bo ten z nas, który wykaże się największym czynem, zostanie królem.
Tylko trochę grubsi.
Wszyscy wiemy, że czyny są tylko na pokaz. Będzie tak, jak ustalą wasi ojcowie. Myślicie, że o czym gadali z Crachem?
Mówisz tak, bo sama nic nie potrafisz. Pamiętasz? Wtedy, jak Hjalmar wyzywał śmiałków do wyścigu na szczyt góry? A potem, kiedy jako pierwszy wbił swój topór w pieniek? No, czemu wtedy nie odpowiedziałaś na wyzwanie?
Bo to głupota?
Nie twój interes, ale zwyciężyłabym. I wtedy, i teraz.
Skoro już się zgadało, nie widzę wśród was Hjalmara.
Mój brat zawsze kroczy własnymi ścieżkami.
Mhm.
A wracając do wyścigu, mogę się ścigać z każdym, choćby i z Wiedźminem, jeżeli pokonam go w drodze na szczyt.
Nie, nie chcę cię ośmieszać.
Zgadzacie się?
To zależy, czy Wiedźmin się zgadza.
Geralt?
Czuję się wyróżniony propozycją, ale może...
Nie ma szans, nie chcę cię ośmieszyć, Ruda.
Szkoda. Dosyć tego gadania, napijmy się!
O, dobrze mówi. Nie, nie pijemy.
Wierzcie mi, ale dzisiaj nie mogę.
A kiedy jak nie dzisiaj?
Jutro.
Dziękujemy za towarzystwo. Niestety na nas już czas.
No.
Tak?
Owszem, musimy porozmawiać, ale nie tutaj. Wszystkiego dowiesz się za tamtymi drzwiami.
No dobra. A możemy troszeczkę szybciej? Tak o ciupinkę.
O ustach w Kaer Trolde krążą legendy.
Mhm.
Tresowane niedźwiedzie. W piwniczkach Jarla Cracha są beczki z najlepszym miodem.
Powiedz mi, Lugos, dlaczego
Pozwólcie, że przedstawię wam Geralta z Rivii, Wiedźmina. A to jarlowie, Donaran Hinder i Lugos zwany Szalonym.
Nazwanie Lugosa szalonym jest obrazą szaleńców.
<laughs>
Nazwij mnie jeszcze raz zjebem, a oderżnę ci łeb, nasadzę na żerć, a dziurę w szyi zaleję szczynami.
Jaki romantyczny.
Dosyć! Czas to rozstrzygnąć. Tu i teraz!
Będą się trzaskać?
Aleś mnie przestraszył, zesrałem się w spodnie. Uważaj, bo się pokaleczysz, pizdo.
O! Idźcie gdzieś.
Idźcie na zewnątrz i załatwcie to między sobą.
A kim ty kurwa jesteś, że dajesz mi rady, co?
A chcesz...
Kimś, kto lepiej od ciebie zna obyczaje. Obrażasz pamięć Brana i gościnność Cracha.
O!
Cesarz ucieszyłby się, gdyby usłyszał waszą rozmowę.
Zapraszamy jego cesarską mość bardzo serdecznie.
Niech przypłynie. My się czarnych nie boimy.
Rejzy na nabrzeżne wsie to jedno, a regularna wojna z cesarstwem to inna para ciżem.
Patrzcie ją, jaka wyszczekana. Idź wiedźmo mieszać w kotle i przecinać czyraki. Nie gadaj o rzeczach, o których nie masz pojęcia.
Do kuchni. Dobrze, do bigosu.
Uspokój się, Lugos.
Żadna baba nie będzie mnie uczyła, jak wojować.
Faktycznie, nie było to moim zamiarem. Chodź, Geralt. Zdaje się, że wyczerpaliśmy temat.
Tak jest. O, udało się przynajmniej tym razem z nimi nie pobić. Za każdym razem jakoś tak szybko w pysk dostawał.
Co teraz?
Łysy. No ale...
Złożymy wizytę w laboratorium myszowora.
Uuu.
Nie wspominałaś, że nas zapraszał.
Bo nas nie zapraszał.
Bo nie zapraszam.
No właśnie.
Nie powinniśmy włamywać się do pracowni myszowora.
Gdybym nie znała cię lepiej, powiedziałabym, że stałeś się drobnomieszczański, ale ja wiem, że po prostu lubisz marudzić.
Po co tam idziemy?
Po pewien przedmiot, maskę Uroborosa. Będzie nam potrzebna, więc musimy ją ukraść.
Aha.
Ta.
A mi jest potrzebne 3 miliony złotych.
A teraz opowiesz mi, do czego ci potrzebna maska Uroborosa.
Owszem, ale wszystko w swoim czasie.
No dobra.
Rozumiem, że ty zadecydujesz, kiedy nastąpi ten czas.
Słyszę jakieś kroki. Cii, strażnicy. Schowajmy się za gobelinem.
Wróbel ćwierka, a szpak świszcze.
A kawka robi co?
Kawka plegocze.
Aha.
Czyżyk psyka, żuraw dzwoni, a paw wrzeszczy.
Nie. Puść mnie.
Jastrząb kwili, skowronek dziędzieje, zaś gołąb grucha. I to wszystko.
Mhm. Jaki wyuczony.
A Słowik robi co?
Śpiewa.
A, prawda, słowik kląska.
A, kląska. No proszę, jaki mądry człowiek. Dobra. Możemy dalej zasuwać.
Było blisko.
Mhm.
Trudno będzie to otworzyć.
To jeszcze nie koniec niespodzianek. Widzisz te kruki?
Trudno ich nie zauważyć.
Szpiegują dla myszowora.
O!
Pewnie laboratorium jest tuż, tuż. Wyraźnie wyczuwam magię.
Mhm.
Podejdź tutaj. Wyjdziemy przez okno i dalej przedostaniemy się po gzymsie.
Aha! Ech, dziewczyno.
Widywałem w życiu brzydsze widoki.
Romantyczna wersja Geralta z Rivii.
Dobra, przestraszyłem się. Co to miało być w ogóle za teleport?
Interesujące hobby.
Zwłaszcza dla druida. Myszowór musi bardzo kochać naturę. Woda w misce.
Teleprojekcja. Petenci rozmawiają z odbiciem myszowora.
O. Ciekawie.
Wszystko w porządku?
Małe skaleczenie. Drzwi są zamknięte.
Oho.
Zwierzęta ożyły. Uważaj, Jen!
No dobra. O, wow!
Zbliżają się. Są wszędzie.
Jednego mniej! Jednego mniej!
I robimy kołowrotek.
To dziwne, ale to pomieszczenie pachnie grzybami.
Nie. Moim zdaniem tak pachnie na słońcu Titana.
Dobra.
Jednego mniej!
No, umiem liczyć. Jeszcze ty.
Jednego mniej!
Dobra. Coś jeszcze tu powstanie? Chyba nie. Chyba wszystko wybite. Dobra. No. Dasz radę? Ole jasno.
Co się dzieje?
Miałeś halucynacje. Zacząłeś rąbać wszystko dookoła. Musiałam cię uspokoić.
No.
Może oboje zapomnimy o tym incydencie?
Oczywiście.
No, to tam przez drzwi zasuwaj.
Drzwi są otwarte. <laughs> Jak tylko pozbierasz trofea z pokonanych potworów, możemy iść dalej.
A chcesz, żebym ci włożył ten miecz w gardło?
Wejdźmy do środka, Geralt.
Mhm.
Zamknę przejście. Nie możemy wzbudzać podejrzeń.
Szyszka. Konik.
Wielkiej szyszki się tu nie spodziewałem.
Oto i pracownia naszego druida.
Ludzki trójski owoc.
Powinniśmy się dokładnie rozejrzeć. Maska Uroborosa musi gdzieś tu być.
My tą zagadkę zaraz ogarniemy.
Wkłada coś w rękę temu posągowi.
Może kielich miodu?
A może by tak kielich miodu? Posąg, nie posąg. Może lubi zwilżyć gardło. Chyba zadziałało.
No i widzisz.
Pomyślał.
Jak ja się znam.
Myszowór lubi się zabawić cudzym kosztem.
O!
Że maska będzie...
Jest maska.
Jesteśmy na miejscu.
Mhm. Ale jest też skalniak tam. Ale śmieszna. Jakie wąsy ma.
Mamy ją. Musimy szybko wracać na ucztę, zanim się...
O.
To koniec! To pułapka! Zostaliśmy uwięzieni!
Dobra, nie płacz. Chłop tam 3 sekundy i go nie ma. Coś z niego będzie? O.
Słyszysz to?
Słyszę.
Powąchaj. To gaz. Krata nadal jest zamknięta. Musimy coś wymyślić albo umrzemy.
No. To co, umieramy?
Tak?
Tak.
Nie widzę opcji.
Ten szalony druid nas podusi. Ten gaz zabije nas w ciągu kilku minut.
Teleportuj nas.
Pomyśl o czymś szybko, o czymkolwiek. Co ci pierwsze przychodzi do głowy? Trzymaj się mnie!
To. Żadne przytulić cię. Idź sobie. Nie będę ci takich rzeczy mówił, bo cię nie lubię. Chuj. To. Witam serdecznie. No i się udało. Jakoś.
Weźcie moje słowa pod rozwagę. Nie ma większego męstwa niż walka z bestią wyklętą przez ludzi i bogów.
Czy ja mam zostać królem?
Nie ma większego czynu niż w służbie bogini.
Puść mnie!
Dziękujemy bardzo za piękne słowa. Wszyscy wezmą je pod rozwagę. A teraz zaczynajmy! Wyprawiliśmy Brana w zaświaty i musimy wybrać jego następcę.
No, musimy.
Król musi być mądry. Król musi cieszyć się szacunkiem. Król musi mieć jaja!
O!
Wśród nas takich nie brakuje. Niech pokażą się ci, którzy sądzą, że są godni tronu Skellige.
Mamy jednego. Mamy drugiego. Mamy trzech. Czterech. Pięciu.
Mój syn nie mógł się dzisiaj stawić. Oto jego topór, oto jego wola.
Okej. Dobrze, Ruda.
Niech wygra z nas najlepszy, bądź najlepsza.
To co, będą się teraz tukli? To by było śmiesznie.
Co jej strzeliło do głowy?
Jest twoją córką, czyż nie?
Teraz już wiem, dlaczego powiedziała mi, że wypływa na Spikeroog. Ech, dzieci. Im starsze, tym więcej z nimi kłopotu. Chodźcie, tym bardziej musimy porozmawiać.
No dobra.
Jak to było, Geralt, gdy Ciri trochę podrosła?
Tragicznie.
Pamiętam, jaka była jej babka i jej matka. Mówią, że jabłko nie pada daleko od jabłoni.
Nie dało jej się upilnować. Zawsze stawiała na swoim i wszystko robiła po swojemu. Dlaczego pytasz?
Bez konkretnego powodu. Jest w wieku Cerys. Ale o moich dzieciach później. Najpierw porozmawiajmy o waszym. Yennefer mówi, że Ciri ma kłopoty i że jej szukacie.
Mhm. Tak, to prawda.
Zgadza się.
Jeśli potrzebujecie pomocy, złota, okrętów, czegokolwiek, mówcie! Dam wam wszystko.
To jaki ty miły jesteś.
I wiem na pewno, że dziewczyna żyje. Gdy przelana zostaje krew córek Rhiannon, morze szaleje. Pamiętałbym taki sztorm.
Okej.
Potrzebujemy twojej pomocy. Prawdopodobnie Ciri pojawiła się na Skellige.
I spowodowała ten kataklizm na wybrzeżu. Ten, którym zajmują się druidzi.
Mhm.
I gdzie myszowór nie chce nas wpuścić.
Mhm.
Konkretnie to mnie nie chce wpuścić. Pokłóciliśmy się o to.
Nie przejmujcie się nim. Druidzi nie ufają czarodziejom, ale myszowór ma serce po właściwej stronie. Pewnie nie wie, że szukacie Ciri, co?
No chyba nie.
To nie jego sprawa.
Tak myślałem. W każdym razie Ard Skellig to moja wyspa i masz pozwolenie na badania.
Super, dziękuję.
Dziękujemy.
Nie ma za co. Kiedyś złożyłem przysięgę i zamierzam jej dotrzymać. Arnwald! Powiedz druidowi, że muszę z nim pomówić. Tam, gdzie zwykle.
No i bomba, załatwione.
Mam jeszcze jedną sprawę. Tym razem chodzi o moje dzieci.
No mów.
Pamiętasz Hjalmara? Poprzysiągł zabić olbrzyma z Undvik i jeszcze nie wrócił z wyprawy.
Okej.
A Cerys właśnie oznajmiła mi, że rusza na swoją wyprawę. Ubzdurała sobie, że Udalryk nie jest szalony, lecz przeklęty.
Mhm.
Chcesz, żebym pomógł Cerys zdjąć klątwę?
Nie ma żadnej klątwy. Cerys postanowiła pójść w ślady Hjalmara i dokonać czynu godnego królowej.
No jasne. No to akurat zrozumiałe jest, moim zdaniem bardzo dobrze.
Po co w takim Chciałeś o nią poprosić.
Rzecz w tym, że za grosz nie ufam Udalrykowi. Cerys nie posłucha ani mnie, ani brata. Ale jeśli profesjonalista wytłumaczy jej, że się myli, to może się opamięta.
Mhm.
A zatem proszę, wytłumacz jej to i sprowadź ją z powrotem.
Dobrze.
Olbrzymy wymarły przed wiekami. Ktoś widział osobnika z Undvik na własne oczy?
Dziesiątki uchodźców. Wyspa została spustoszona przez giganta, a niedobitki klanu Tordarroch przyjąłem na Ard Skellig.
Mhm.
Słyszałam plotkę, że wcześniej na Undvik panowały nienaturalne mrozy.
To prawda. W każdym razie Hjalmar uznał, że zabicie giganta i oddanie wyspy ludziom jest czynem godnym króla. Mój syn zebrał sporą drużynę w Nowym Porcie. Mieli przeprawić się na Undvik i przedrzeć się do wsi Urskar. Ale to zabijanie giganta trwa stanowczo za długo, jak na tylu chłopa. Stąd moja prośba, żeby...
Chyba warto porozmawiać z bywalcami Nowego Portu. Może wiedzą coś więcej o planach Hjalmara.
Mhm. Ogarnę.
Jeśli Hjalmar i Cerys potrzebują pomocy, to im jej udzielę.
Dziękuję.
Nie ma sprawy, misiu pysiu.
Skoro wszyscy podziękowali już wszystkim, zabierajmy się do roboty.
A ty się nie wpierdzielaj.
Musimy ustalić, czy nadal jest na Ard Skellig. Włożę wygodniejszy strój i spotkamy się na miejscu. Kieruj się na południe. Anomalia, którą musimy zbadać, zniszczyła połać lasu nad brzegiem zatoki.
Dobra.
To była udana uczta. Do zobaczenia.
Żegnaj. Ech, teleporty. No i super. Dobra, teraz jak się stąd wychodzi? To jest... O. Nie, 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 nic nie będę kradł. Spokojnie. Chcę stąd wyjść. Tędy się tu wychodzi? O, tędy się tu wychodzi, no. Bomba. A czy już jest pan Kowal? Pan Kowal zaczął pracę. Tu powinien stać taki jeden gościu malinowy. Chyba że nie stoi, bo jest... O!
Mur twój nigdy nie pęknie.
To teraz sprawdźmy jeszcze ekwipunek, czy nie dostałem czasami nic ciekawego. Nic, dobra.
Przetopisz to ostrze i wykuj.
Interesuje.
Pokaż mi swoje towary. Nara, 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 nara. Nie stać cię już na mnie? No dobra. Okej. Co jeszcze masz ciekawego? Nic. Nic. Nie, nuda. A wezmę se. I tak ci sprzedam jeszcze to. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Cześć, panie Kowal. Pokaż mi swe towary. Tu ile za ten miecz? Jezus Maria. Nadal cię nie stać? No ty. Dobra. Wytrzymałość. Nie. Teraz już cię musi być stać. No, widzisz, misiu. Ja mam wszystko, czego potrzebowałem. Ty masz swoje. Wszystko jest tak, jak być powinno.
Bywaj.
Więc bywaj, Kowalu, i wam dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.